Czy etykieta logistyczna to, to tylko kawałek papieru? No niekoniecznie, ponieważ to od niej zależy, czy nasza przesyłka dotrze na koniec miasta, czy na koniec świata. Ja się nazywam Zbigniew Rusinek i dzisiaj poprowadzę dla Państwa podcast. Naszą gościnią jest Agata Horzela z działu T S L. Cześć, Agato.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich.
Tak, dzisiaj właśnie porozmawiamy o kursie, ponieważ dzięki temu kursowi mam nadzieję, że odkleimy wszystkie tajemnice etykiet logistycznych, ponieważ etykieta logistyczna to tak często traktujemy bardziej jak coś oczywistego. Bo taki numer rejestracyjny jednostki logistycznej, bez której w sumie trudno wyobrazić sobie podstawowe operacje logistyczne, takie jak na przykład, nie wiem, przyjęcie, wydanie towaru. No ale czy każda etykieta z kodem kreskowym naprawdę spełnia te same standardy? Dlaczego na paletach widnieje tyle tych oznaczeń? I skąd te całe zamieszanie? Ten odcinek to również zaproszenie do skorzystania z bezpłatnego kursu na naszej platformie Akademii Cyfryzacji, ale również porozmawiamy o tym, dlaczego powstał w ogóle ten kurs, co zawiera, dla kogo jest przeznaczony i jak może realnie pomóc w codziennej pracy. Zostańcie z nami do końca. My, my myślę, że będzie praktycznie, konkretnie i inspirująco. Agatko, no pierwsze pytanie właśnie, dlaczego powstał ten kurs i na jakie potrzeby faktycznie on odpowiada?
No Zbyszku, no kurs ten powstał z bardzo konkretnej potrzeby, dlatego że widzimy, że coraz więcej firm pyta o etykietę logistyczną, czyli firmy chcą automatyzować swoje procesy, ale jednocześnie też panuje duże zamieszanie wokół tego, jak tą etykietę poprawnie stworzyć i wykorzystać w relacjach z partnerami, głównie z sieciami handlowymi, ale nie tylko, bo przecież taką etykietę możemy wykorzystywać w wielu różnych procesach logistycznych. Jeszcze to, o czym wcześniej wspomniałeś, jest spory problem z odróżnieniem standardowych etykiet od innych, które generowane są na wewnętrzne potrzeby firm. Niektórym wydaje się, że jak na palecie pojawi się jakiś kod kreskowy, no to już mamy do czynienia ze standardem i że już będzie każdy wiedział, jak odczytać te dane, jak je właściwie zinterpretować. A no niestety wcale tak nie jest. Wszystkie wewnętrzne oznaczenia służą tylko ich twórcom, a partnerzy, którzy nie są zaznajomieni z tym oznaczeniem, zupełnie nie będą w stanie z niego skorzystać. Stąd tak ważny jest standard.
To dlaczego ten akurat kurs jest obecnie taki ważny?
No, widzimy, jak wiele różnych oznaczeń znajduje się obecnie na jednostkach logistycznych i jakie problemy się z tym wiążą, szczególnie u odbiorców. No bo przecież jak przyjeżdża nam do magazynu jednostka logistyczna oznaczona, nie wiem, pięcioma czy dziesięcioma różnymi etykietami, ten biedny magazynier nie wie, co ma zeskanować i tym samym cały proces się znacznie wydłuża. Jako G S jeden chcemy pokazać, jaka jest przewaga standardu nad wewnętrznymi rozwiązaniami, no bo przecież to tylko standard gwarantuje, że każdy partner w łańcuchu dostaw, niezależnie od kraju czy branży, odczyta te dane jednoznacznie, no i też właśnie bez potrzeby nanoszenia dodatkowych etykiet.
A potencjał, powiem Ci, Zbyszku, jest bardzo duży, bo w Polsce tylko kilkanaście procent uczestników G S jeden stosuje standardową etykietę. Reszta to wewnętrzne rozwiązania, czyli jakieś tam wewnętrzne naklejane etykietki. I dla porównania powiem coś ciekawego. Na rynkach skandynawskich około dziewięćdziesiąt procent wszystkich wykorzystywanych etykiet to są standardowe oznaczenia G S jeden. Więc zobaczcie, jak duży to jest potencjał i jak wiele pracy jeszcze przed nami. No na szczęście jest to światełko w tunelu, bo tak jak powiedziałam wcześniej, coraz więcej firm pyta o etykiety, no i coraz więcej firm chce je wdrażać. No, nam jako G S jeden zależy, żeby w prosty sposób odpowiedzieć na te potrzeby. Chcemy, żeby kurs był prosty, praktyczny, podany w przystępnej formie i też dostępny dla każdego. Co więcej, digitalizacja szkoleń G S jeden to też część naszej strategii. Chcemy, żeby każdy mógł zdobyć taką wiedzę w dogodnym dla siebie czasie, bez żadnych zapisów, bez czekania, bez terminów i bez opłat. Czyli tak jakby to szkolenie traktujemy jako pierwszy krok w tym kierunku i mamy nadzieję, że się sprawdzi.
To w sumie jaka jest grupa docelowa, czyli dla kogo jest to szkolenie?
No, kurs skierowany jest do wszystkich, którzy mają styczność z jednostkami logistycznymi i chcą wiedzieć, jak je prawidłowo oznaczyć, lub też chcą sprostać wymaganiom partnerów, na przykład odbiorców w kontekście stosowania standardowych oznaczeń. Tak naprawdę więc nieważne, czy reprezentujesz producenta, dystrybutora, operatora logistycznego, czy sieć handlową, dlatego że tematyka etykiety logistycznej jest bardzo uniwersalna i jest dostosowana do wszystkich uczestników łańcucha dostaw. Też nie trzeba mieć jakiejś super zaawansowanej wiedzy, żeby przystąpić do kursu. Na pewno warto wcześniej przejść te kursy podstawowe, a właściwie jeden taki podstawowy kurs mówiący o, o naszych podstawowych identyfikatorach czy o znakowaniu jednostek handlowych, bo, bo podczas tego kursu o etykiecie logistycznej odnosimy się często do tych właśnie podstaw dotyczących znakowania.
No dobra, no to załóżmy, ja wezmę udział w takim czymś, to, to w sumie co z tego będę miał? Czyli jakie konkretne umiejętności, czy wiedzę, może narzędzia?
No założenie jest takie, żeby każdy słuchacz po tym kursie wiedział przede wszystkim, jak wygląda standardowa etykieta logistyczna G S jeden, jak ją odróżnić od innych oznaczeń, których, jak wiecie, jest bardzo dużo na rynku. Chcemy, żeby też uczestnik czy słuchacz wiedział, jakie spełnia funkcje, no poza tym, że może nam jednoznacznie zidentyfikować paletę i pozwala ją śledzić w całym łańcuchu dostaw, to uwierzcie mi, taka etykieta logistyczna może jeszcze służyć wielu różnym celom, o których będę mówić w kursie. Chcemy, żeby uczestnik wiedział, w jaki sposób zapisywać dane na etykiecie logistycznej, czyli korzystać z tak zwanych identyfikatorów zastosowania, które czasami są traktowane jako czarna magia, a tak wcale nie jest. Troszeczkę będziemy starać się odczarować te identyfikatory zastosowania i w ogóle sposób zapisu danych na etykiecie logistycznej. No i na końcu chcemy, żeby, żeby uczestnik wiedział, jak utworzyć tą etykietę, na co zwrócić uwagę, i ostatecznie wykorzystać ją w komunikacji z partnerami, ale też na przykład w swoich wewnętrznych procesach logistycznych czy magazynowych.
No dobra, to, to załóżmy, że mam już piękną etykietę. Jakie z tego korzyści w sumie płyną?
No poza tym, że jest piękna, to na pewno jeszcze pozwoli nam zredukować błędy związane z manualnym wprowadzaniem danych, skróci czas przyjęcia towaru, bo automatyzujemy ten proces, czy wreszcie nie będzie konieczności wykorzystywania innych tych wewnętrznych oznaczeń, o których mówiłam, czyli też oszczędzamy czas, oszczędzamy zasoby, czy teraz bardzo ważny papier. Etykieta logistyczna G S jeden jest również podstawowym elementem digitalizacji łańcucha dostaw i w połączeniu z innymi technologiami, na przykład w połączeniu z elektroniczną wymianą danych, dzięki niej tworzymy takie spójne i cyfrowe środowisko z wszystkimi partnerami łańcucha dostaw. Powiedziałabym, że taka etykieta jest takim podstawowym krokiem do, no, do całej cyfryzacji czy do transformacji cyfrowej przedsiębiorstw.
A może tak trochę zmienię pytanie. Powiedz nam w sumie, jak się pracowało podczas, tak można powiedzieć, od kuchni, podczas tworzenia takiego kursu?
Hmm. Nie wiem, czy mam być tutaj dyplomatyczna, czy powiedzieć szczerze. No, chciałabym powiedzieć, że było miło i bez wysiłku, ale niestety wcale tak nie było. Ja już wcześniej miałam doświadczenia w prowadzeniu kursów, czy szkoleń, czy wykładów dla studentów, natomiast rzeczywiście zamknięcie nas na dziesięć godzin na planie filmowym wręcz trochę dało w kość. Ja pamiętam jeszcze taką anegdotę, że w pewnym momencie koleżanka powiedziała: ok, Agata, kolejną, kolejną część nagrywamy w przebraniu magazyniera. Będziesz miała kask, będziesz miała kamizelkę i powiem ci, że już mi było potem wszystko jedno. Już stwierdziłam, że mogą mnie przebrać w strój pszczółki Mai, byle już dobrnąć do końca tego całego kursu. Także no, było różnie, ale ogólnie bardzo fajne doświadczenie.
Czyli pierwszy, pierwszy krok do aktorstwa masz za sobą.
Tak.
E, Okej, no to jeśli chodzi o nasz kurs, powiedz nam jeszcze, gdzie mam w sumie go szukać i jak mogę z niego skorzystać.
Kurs będzie dostępny na stronie Akademia Cyfryzacji G S jeden. Tak naprawdę wystarczy się tylko zalogować. Dostęp jest całkowicie bezpłatny, także tutaj bez większych ograniczeń.
I po takim kursie co dostanę? Jakieś materiały, może konsultacje albo certyfikaty?
Certyfikat jak najbardziej. Tutaj po ukończeniu kursu ten certyfikat będzie do pobrania. My też jako eksperci G S jeden jesteśmy dostępni no, dla uczestników, dla słuchaczy, także jak pojawią się dodatkowe pytania, to też są tam na nas namiary. Oprócz certyfikatu będą dodatkowe materiały. Każdy kurs ma taki swój własny e-book. Każdy kurs to też dodatkowe linki do dodatkowych materiałów, Także właściwie wszystko to, co potrzeba, żeby się dokształcić w tym kontekście, będzie dostępne na stronie.
No to myślę, że mamy komplet. Wiemy, jak z tego skorzystać. Agato, no bardzo dziękuję Tobie za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję i zapraszam na Akademię Cyfryzacji, zapraszam do obejrzenia kursu.
Tak, ja też zachęcam wszystkich do skorzystania z tego kursu, dlatego że też wasza opinia będzie inspiracją na tworzenie kolejnych nowych kursów. Ja oczywiście zachęcam też do śledzenia naszych podcastów, ponieważ w najbliższym czasie też planujemy nowe tematy. Bardzo wszystkim dziękuję. Do usłyszenia.